Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No i mamy takie działanie z pierwiastkami trzeciego stopnia i musimy wybrać jedną z tych czterech odpowiedzi. Bierzemy więc to nasze działanie. I tutaj jest tak, pierwiastek trzeciego stopnia, u góry jest liczba dwadzieścia siedem, pierwiastek trzeciego stopnia z dwadzieścia siedem istnieje i to jest liczba trzy. Ale nie istnieje pierwiastek trzeciego stopnia z liczby szesnaście i tu jest taki mały problem, dlatego tutaj najpierw musimy zrobić takie coś. Obydwa te pierwiastki są trzeciego stopnia i tu jest między nimi mnożenie, a to znaczy, że te obydwie liczby, które są pod pierwszym pierwiastkiem i które są pod drugim pierwiastkiem, czyli to i to, możemy teraz wrzucić pod jeden pierwiastek, czyli minus dwadzieścia siedem szesnastych i tą dwójkę wrzucamy pod jeden pierwiastek i dajemy działanie takie, jakie było między tymi dwoma pierwiastkami, czyli mnożenie. Pierwiastek jest oczywiście trzeciego stopnia w dalszym ciągu. Teraz tutaj pod tym pierwiastkiem możemy zrobić coś takiego. Dwie całe to jest dwie pierwsze. A to znaczy, że teraz tą dwójkę z góry i tą szesnastkę z dołu ja mogę skrócić. To mi się skraca przez dwa, tutaj dostaję jedynkę, a tutaj dostaję ósemkę. Dostaję pierwiastek trzeciego stopnia, minus tutaj będzie z przodu w dalszym ciągu, u góry dwadzieścia siedem razy jeden to jest dwadzieścia siedem, a na dole osiem razy jeden to jest osiem. Pierwiastek trzeciego stopnia z liczby ujemnej to będzie w dalszym ciągu liczba ujemna, będzie ułamek i pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu to jest trzy, a pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to jest dwa. Zatem to jest nasz wynik i odpowiedź poprawna to jest odpowiedź A.